Esto Quopa. Huh.
Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was w kolejnej odsłonie Stwórz Sima. Dzisiaj to będzie ostatni odcinek z sagi Zmierzch, tym razem Jacob na tapecie. W ogóle nie pamiętałam, jak on ma nazwisko, więc musiałam sobie szybko wskoczyć w internet. Okazało się, że Black, Mul, okej, może i tak. Dawno już nie czytałam, dawno nie oglądałam, także spoko, mogło mi to gdzieś tam umknąć. Mamy już cechy wybrane, w sumie ciężko mi było, ale poleciałam tak tym wilkołakiem, więc niech będzie sobie tym kulturystą. Niech ma ten szybki metabolizm, niech będzie wysportowany, jest dobry, powiedzmy, no, że on miał jakieś tam zasady i był dobry, co nie? Kumpel to dlatego, że miał dużo znajomych, miał tą swoją, powiedzmy, tam watachę i tak dalej, no i że uwielbia naturę, no bo jest wilkołakiem i sobie tam hasa po lasach, także może być. Jego głos mamy ciepły. Okej, jeszcze tylko muszę sobie chód tutaj ustalić, co bym mógł tutaj wybrać, dziarski, o nie. Butny? Nie. Dumny. Myślę, że dumny by był dobry. Kobiecy. <laughs> Chód twardziela. Wiecie co? W sumie Jacob był takim twardzielem, później tam przypakował i w ogóle. Głupkowaty, nie. Ociężały, sprężysty. Nie. Domyślny, po prostu taki normalny. Dobra, niech będzie taki normalny, bo w sumie nie wiem, który by do niego pasował. Dobra, na razie nasz Jacob nie wygląda jak Jacob, ale już się tutaj zmieni to za chwilę. Oczywiście rozbierzemy go, bo kto nam zabroni. Przede wszystkim pierwsze co zrobimy to karnację mu zmienimy. Może nie taki kompletny bledzioch. On był w ogóle takim jakby troszkę Indianinem też, znaczy tak zawsze mi się kojarzył. Czy taki był w ogóle zamysł autorki? No chyba tak. Tam był w ogóle jakiś rezerwat i takie tam sprawy. Więc może niech on tą karnację ma trochę ciemniejszą, ale w zasadzie nie wiem, jaką mu wybrać. Dobra, może tą. Niech będzie taki bardziej ciepły ten odcień. Tatuaż. W sumie dałabym mu jakiś, ale chyba Jacob nie miał. Dobra, przede wszystkim trzeba mu sylwetkę tutaj dopasować. Tak, i to jest bardzo fajna sylwetka, która nie pasuje do żadnej głowy. Super. Nie, on miał jednak więcej mięśni. Dobra. No tak, super, super. Czekaj, bo szyję trzeba ci powiększyć. Czy w ogóle się da? Nie, to już chyba jest maksimum. To może trochę zwęzimy cię w ramionkach, żebyś nie wyglądał dziwnie. <laughs> Jak dla mnie dalej wygląda trochę dziwnie. O. Niech będzie tak.
Spoko. Ta twarz nawet mi trochę już Jacoba gdzieś tam przypomina. Ale dobra, może weźmiemy sobie... <laughs> Ja bym chciała twarz w ogóle bez zarostu. Kurde, jak ten zarost usunąć? O, tutaj. Dobra. O, teraz lepiej będzie. Ten nos, kurczę, ja bym ten nos mu zostawiła, tylko bym tam później go zmieniła. Zobaczmy sobie, jakie mamy tutaj twarze do wyboru. Nie. Kurczę, właśnie on miał taką specyficzną urodę. Nie ma tu nic takiego w zasadzie podobnego. Chyba ta twarz, którą mieliśmy na początku, była jednak najlepsza. Cofniemy sobie te zmiany. No dobra. Porobimy coś na tym naszym modelu. Może troszkę podbródek zmniejszymy. Kurczę, w ogóle ta twarz jest jakaś dziwna. Z profilu w ogóle mi nie pasuje. Co my tutaj wykombinować, no? Z profilu w ogóle może przez ten nos. O właśnie, ta żuchwa mi tutaj nie pasowała zupełnie. Miał raczej taką kwadratową twarz. Znaczy to jest tylko tam moja opinia, dobra. Jezus, no co ja mam z tym nosem? Jakieś problemy są z tym nosem, muszę wam powiedzieć. Nie, Pinokio nie. Nie robimy drewnianego chłopca. Czy tutaj ta masa tego nosa mi się nie podoba? No to jakichś fajnych nosów. Może i lepiej. Robimy już w ogóle Jacoba z krótkimi włosami, tak żeby nie było wątpliwości. W ogóle mi się wydaje, nie wiem czy słusznie, że on był tam najmłodszy z nich wszystkich. Spoko. W ogóle zmieńmy mu te włosy. Nie. Tutaj w ogóle mi bardziej sama przypomina niż Jacoba w tym momencie. Co nie? Ale naprawdę jest podobny do niego. Mówię o tym oczywiście tam kolejnym wilkołaku, który był szefem tego stada, czy coś takiego. Jakie by mu włosy dać? Takie? Chyba nie aż takie. On później miał bardzo krótkie włosy, ale też nie aż takie krótkie.
Coś mi się wydaje, że tą fryzurę będę bardzo często tutaj stosować. Nie. Nie. I nie. To na pewno. Kurczę, może to mu zostawię. Dobra, zobaczmy jeszcze brwi. Jeszcze ta twarz do końca mi się nie podoba tutaj. Ale pozmieniajmy sobie te detale, może będzie łatwiej. Okej. Pewnie mnie ukatrupicie tutaj, bo on nie jest zbyt podobny jak na razie. W ogóle zróbmy tą żuchwę jakąś inną, może tą. Mi się to nie podoba. Nie wiem, co jest z tą twarzą nie tak. Okej, może trochę lepiej. Zróbmy sobie tutaj detale. O. Zrobimy takie bardzo całośne usta. Dobra, oczy chyba ma dobre w sumie. Może troszkę je powiększymy, ok. Taki kolor oczu zostawiamy mu. Wiecie co, może taki bardziej. Kurczę, z profilu ta twarz w ogóle mi się nie podoba w ogóle. Nie wiem, co jest nie tak. Czy chodzi o tą żuchwę, czy co? Jeśli chodzi od frontu, to można by się nawet uprzeć, że jest jakoś tam do niego podobny. Zobaczmy sobie. Tyle jest tutaj tych policzków, a i tak mi się wydaje, że on i tak za każdym razem wygląda tak samo. Zobaczmy sobie jeszcze te inne twarze, które tutaj były. Siu, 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 siu. Czy dałoby się coś jeszcze z niego wykombinować na przykład? O nie, to w ogóle nam zmienia wszystko. Co do tej pory osiągnęliśmy z tą twarzą?
Podbródek może. Nie, ale tu chyba nie chodzi o podbródek, takie mam wrażenie. <laughs> W sumie nie wiem, czy on Jacoba przypomina, czy nie. Chyba tak trochę średnio. W ogóle może na tą twarz trochę... O. Dobra, fajnie by było, jakbyś przestał się uśmiechać na 5 sekund. Może ten nos najbardziej ma podobny. Czekajcie, zobaczymy jeszcze, jakie mają oczy tutaj do wyboru. Bo oczy też czasami dużo zmieniają. Myślałam, że będę miała problem z Alice, ale chyba tutaj jednak mam większy. Nie. Chyba też nie bardzo. Dobra. Powiedzmy, że to będzie mój Jacob. <laughs> Ciężko tutaj naprawdę w simach oddać ich wygląd, przynajmniej ten filmowy, bo ten książkowy to możemy sobie, prawda, powiedzieć, że każdy sobie ich inaczej wyobraża i tak dalej. Przejdźmy do ciuchów może. Gotowe style. Czy on by do jakiegoś stylu nam tu pasował? Gość w szaliku. No może do tego, z tym, że trzeba by było zmienić mu tą czapkę. Cowboy. Tak. To jest styl Jacoba. Tylko ja mu... Tak, super. Super, jesteś fajny i w ogóle. Tylko ściągniemy ci tą czapę. No co, w ciucha już trochę bardziej możemy powiedzieć, że przypomina Jacoba. <laughs> Dobra, z długimi włosami mielibyśmy tutaj problem, ale okej. Weźmy sobie teraz oficjalne, przynajmniej, o mój Boże, przynajmniej tutaj nie trzeba, wiecie, robić makijażu. Proszę cię, ściągnij też kolczyki. Oficjalne. No ciebie ciężko by było, Jacob, w sumie w coś oficjalnego ubrać. O, ja bym ci to zostawiła. Czemu ty masz jakiś pierścień w ogóle na palcu?
Zobaczmy, czy są jakieś ciemne spodnie. Dobra, i jakieś ciemne buty. Te chyba ma na sobie. Może te wyższe mu damy. O. W ogóle zawsze mam wrażenie, że te buty nie są czarne, tylko granatowe. Jakoś głupio to wygląda. Dobra. Ale niech będzie, że są czarne. Kurczę. No ta twarz jakaś taka dziwna. Dobra. Niech będzie. A teraz strój, jaki tam jest kolejny sportowy. O, właśnie, właśnie, właśnie. Coś w tym stylu. Wiecie co, nawet ten strój bym mu zostawiła, tylko zobaczmy, czy są jakieś inne kolory tej oto bluzy. O, właśnie. Mniej więcej tak. W sumie on mi przypomina wszystkich tych chłopców, chłopaków, którzy grali w tym filmie Wilkołaki, oprócz właśnie Jacoba. Dobra, ale to nic, to nic. Do snu, co bym tu wybrać? Może w ogóle bez koszulki. Tak, te króliczki po prostu są mega. Zobaczmy, jest coś krótkiego. Dobra, i ściągniemy mu króliczki, to będzie jego piżamka, powiedzmy, imprezowe. Tak, no w tym sweterku to robisz szał. Ściągniemy ci wszystko. Zacznijmy może od jakichś koszulek. O! Nawet bym zostawiła w tym kolorze. Idealne, nawet nie będę szukać dalej, bo myślę, że to do Jacoba bardzo pasuje. I jeszcze obuwie. Co by mu tutaj zasunąć? Musiałabym mu skarpetki ubrać jakieś, a po prostu mi się nie chce. Chyba jednak nie będzie wyjścia. W ogóle dajcie mi wszystkie buty. Dobra, trzeba będzie mu jednak te skarpetki jakoś załatwić. Czy tutaj są skarpetki? Tu. Nie, tutaj są, dobra. Aha, na imprezę nie możemy iść w skarpetkach, no to smutne jest. Dobra, żeby tak po prostu nie było mu widać jakiejś tutaj gołej stopy. Dobra, to będzie mój Jacob. Muszę powiedzieć, że najbardziej oczywiście podoba mi się w stroju codziennym, w tej flanelowej koszuli. Ona gdzieś się tam chyba przewijała w którymś odcinku. W sumie może nie za bardzo z twarzy przypomina głównego bohatera, przynajmniej filmowego. No ale tutaj jest dość ciężko tą twarz tak wymodelować, szczególnie no z profilu. W ogóle nie wiem, wydaje mi się, że te simy się garbią, ale dobra, może to jest tylko moje takie odczucie. Także to będzie mój Jacob. Musicie się z tym pogodzić. <laughs> Przynajmniej mam nadzieję, że się z nim pogodzicie. No ja oczywiście Was zapraszam na kolejne odcinki, także trzymajcie się i pa pa!